No nie, no nie, zaraz mi głowa pęknie. Co to za hałasy? Tato, tato, ciszej! Tato, co ty robisz? Po co ci ten młotek? I po co ci ta wiertarka? O rany, Kasiu, przepraszam, <laughs> chyba faktycznie trochę za głośno. No ale nie mogę, nie mogę przestać. Przecież zaczynamy z mamą wielki remont. O rany, kompletnie o tym zapomniałam. Ale co ty robisz? Ja składam łóżeczko, muszę wszystko tutaj zastawić, osłonić, będziemy malować, kupować nowe meble. A to wszystko dlatego, że nasza rodzina się powiększa. Mamo, co ty robisz z Mikołajem w moim pokoju? A tak się zastanawiam, gdzie tutaj postawić jego łóżeczko i jego szafeczkę. Łóżko i szafkę? Ale dlaczego? No Kasiu, no przecież robimy remont. Mikołaj musi gdzieś pomieszkać przez kilka dni i od teraz będziesz z nim dzielić pokój. Nie, tylko nie to. Mamo, błagam, nie, nie, tylko nie to. Kasiu, a co ty taką masz minę? No nie to, żebym tak bardzo nie chciała. Kocham swojego brata, ale dzielić z nim pokój, mamo. Oj, to tylko kilka dni, Kasiu. No ja wiem, tato, ale on jest taki głośny i strasznie bałagani. No trudno, w końcu to twój brat. No tak, tutaj chyba jest wystarczająco miejsca. Zabierzemy tego misia, tę pufę i stoliczek. <laughs> No i voilà, idealnie. Od razu się znalazło miejsce na łóżeczko. Chodź tu, Mikołaj. Tata, tata, tata. O, podoba ci się. No to ciesz się, ciesz się. Od teraz będziesz w pokoju ze swoją siostrzyczką. Jeszcze tylko zabawki mojego małego, kochanego synka. Ups, okazało się, że tego jest dosyć sporo, więc zabawki damy tutaj. Te poduszki Kasi na razie wyniesiemy, skrzyneczka, maskotki. Mamo, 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 bawić, bawić. No baw się, kochanie, baw. Tutaj masz zabaweczki, możesz je troszeczkę porozrzucać, tylko grzecznie pamiętaj, że teraz masz pokój razem ze swoją siostrzyczką. Co? Co tu jest grane? Mikołaj, ty masz tyle zabawek? Mamo, mamo, gdzie jest moja pufa? Mamo, mamo, gdzie jest mój ulubiony stolik, przy którym zawsze piję lemoniadę? Nie no, wszędzie maskotki, zabawki. Mikołaj, co ty masz? Gąsienicę i wielką piłkę? Nie no, nie wierzę. Super, chciałam odrobić zadanie domowe, ale co to? Nie mogę dojść do komputera. Ciuchcia? Nawet tutaj? Nie no, to już nie wygląda jak pokój nastolatki, tylko jak jakiś plac zabaw albo przedszkole. Mikołaj, zabieraj te zabawki. Kasiu, dlaczego on płacze? Co ty mu zrobiłaś? Ja nic, nic. Kasia krzyczy, Kasia krzyczy, Kasia bebe. Ja tylko powiedziałam, żeby zabrał swoje zabawki. Mamo, nie mogę odrabiać lekcji. Wszędzie są te zabawki. Na komputerze leżała ciuchcia.
Kasiu, to mu grzecznie wytłumacz, a nie krzyczysz. Wystarczy, że z nim na chwilę usiądziesz, pobawisz się z nim, a jemu zaraz humor się poprawi. No siadaj, siadaj, Mikołaj, pobaw się. Tak, łatwo ci to mówić. O, mamo. Cześć Kasia, twój tata mnie wpuścił do domu. Co tam, gotowa, aby zrobić ten plakat z języka polskiego? Nie, nie jestem gotowa. I wiesz co, lepiej może pójdźmy do ciebie. Nie no, u mnie nie możemy. Brat bawi się z jakąś kuzynką. Nie, nie możemy, nie możemy. No to u mnie też nie możemy. Weź zerknij, co tutaj się dzieje. O, twój słodki braciszek. Kasia, łóżeczko, zabawki. <laughs> Co tutaj jest grane? No wyobraź sobie, że Mikołaj teraz będzie ze mną mieszkać. Ale słodko, ja go uwielbiam. Jest taki słodziutki. No ja nie za bardzo. Nigdzie nie mogę się ruszyć. Wszędzie są tylko jego zabawki. Musimy iść do szkolnej biblioteki i tam zrobić zadanie domowe. Innej opcji nie ma. Co? Nie, niemożliwe. Nie, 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 nie. Przecież tutaj na półce miałam wszystkie moje podręczniki. Wszystko, co mi jest potrzebne do nauki. Maskotka nie jest mi potrzebna. Klocki kolorowe tym bardziej. Co to jest? Co to za kot? Mamo, mamo, gdzie są moje wszystkie książki? Gdzie są moje podręczniki? No bez tego nie mogę zrobić zadania domowego. Wszędzie są zabawki Mikołaja. <laughs> No już tak. No przestań, przestań tak ciągle mówić, Kasiu. Schowałam je do środka, do szafy, spokojnie. Mikołaj nic z nimi złego nie zrobił. Nie no, jestem wykończona. Ten bałagan po prostu mnie przeraża. O, wykończona? To się świetnie składa, bo Mikołaj właśnie zaraz idzie spać, więc fajnie by było, jakby też się już położyła i nie hałasowała w pokoju. Co? Spać o 20:00? Tato, chciałam obejrzeć swój ulubiony serial na komputerze. <laughs> Dobra, nie ma takiej opcji. Mikołaj nie może patrzeć na monitor. Musi być wyłączony i światło zgaszone. Tak więc szykuj się już do spania. Spać, spać, Kasia. O, oj, spać, spać, Kasia. No tak, ty idź spać. Wskakuj do łóżeczka. O, może się nie zorientujesz, jak włączę komputer. Pogaszę ci światło, żebyś myślał, że jest noc, a ja sobie obejrzę serial. O, mój ulubiony. Uwielbiam te żarciki, uwielbiam. Mama, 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 tata, mama. Już do ciebie pędzę, synku, co się dzieje? <laughs> Tato, tato. Ojejku, no nie no, Kasiu, jesteś za głośną. Obudziłaś Mikołaja. Kasia, prosiłem cię, abyś poszła już spać. Wyłącz w tej chwili ten komputer. Obejrzysz sobie innym razem. A ty, Mikołaj, już śpi, już Kasia wyłącza, wszystko jest...
Kotki dwa, szarobure obydwa. Serio? Jeżeli ty, tato, masz śpiewać, to faktycznie już położę się spać. Nie no, bez sensu. <laughs> I co, nie obejrzę swojego ulubionego serialu? A dajcie spokój. Kasia, Kasia, widziałaś wczorajszy nowy odcinek naszego ulubionego serialu? Jak wrażenia? No właśnie, Kasia, mów, czy ci się podobało, bo my już z Gośką go całego obgadaliśmy. Nie, nic nie mówcie, nie oglądałam go. Co? Jak nie oglądałaś? Codziennie to robisz. No ale nie mogłam. Przez to, że dzielę pokój z moim bratem, musiałam iść spać o 20, być cicho, niczego nie oglądać i nie hałasować. A, okej, to wiele tłumaczy. Nie no, to nic nie będziemy mówić. Wrócisz ze szkoły, to sobie obejrzysz. Albo dzisiaj najlepiej 2 odcinki. No, mam nadzieję, że tatuś mi pozwoli. Cisza, cisza, kochani, zaczynamy lekcję plastyki. Przypominam, że dzisiaj mieliście przynieść pracę na zaliczenie. O, Gosiu, jaka piękna praca. Tak, proszę pani, namalowałam zakochane papuszki. Oj, są piękne, piękne. Gosiu, twoja praca wyląduje w naszej galerii szkolnej. O, Patryk, pokaż, co ty tam masz. Ja namalowałem martwą naturę. Ale to nic, proszę pani, jak pani zobaczy pracę Kaśki, to jest dopiero piękna rzecz. W takim razie czekam. Kasiu, pokaż, co tam masz. Już, już, tylko wyciągnę to z plecaka. Wyciągnę, wyciągnę, gdzieś to było. O, to jest moja praca. Taka pognieciona? No, niestety, niestety. Kasia, co to miało być? Ta praca miała pokazać wasz największy talent. Ale nie rozumiem. To jest praca mojego brata. Musiał mi ją włożyć do plecaka. Od kiedy mam pokój z moim bratem? Mam straszny bałagan. Nie wiem, jak do tego doszło. No nie wiem, Kasiu, jak to ocenić. No nie wiem, czy to twój brat faktycznie namalował, czy to ty. No niestety ta praca nie nadaje się do galerii. <laughs> No nie wierzę. Praca nie nadaje się do galerii. Ciekawe dlaczego. Może dlatego, że nie masz talentu, Kaśka. Co to jest? Pokaż mi to. To jest jakiś zarazek? Jakiś potwór? Łap to! Łap tę pracę! Uuu, pokaż. Nie no, okropne. Jak jakiś wirus. Dajcie spokój, to namalował mój brat. On ma 2 latka, zostawcie go w spokoju. <laughs> To nie jest moja praca. Ta, jasne, nie zwalaj na swojego brata. Po prostu nie masz talentu i nie wygrasz nigdy konkursu plastycznego. Co za wtopa, co za wstyd. Ach, nie chcę już patrzeć więcej na tę pracę. No nie wierzę. A co to ma być? Czy my w szkole mamy jakiegoś przedszkolaka? Kasia, co ty nosisz do szkoły? <laughs> Nie no, nie wierzę, aż ściągnę okulary. Co ty nosisz, maskotki?
Kogo to jest? No nie, no na pewno twoje. Ej, zostaw, zostaw, to maskotka mojego brata. Zostaw, musiał mi go włożyć do plecaka. Ta, jasne, twojego brata. Weź już nie wymyślaj. Poczekaj, zaraz ci zrobię zdjęcie telefonem <laughs> z tą maskotką. No łap, łap. Niech cała szkoła zobaczy, jakim jesteś bobasem. Nie no, ty się nadajesz do przedszkola, a nie do szkoły. <laughs> Chodzić z maskotką. Co ty tam jeszcze masz? Butelkę z mlekiem? Zupkę dla bobasa? Czy może rowerek na trzech kółkach? No dalej, przyznaj się, Kaśka. Daj mi spokój, mam młodsze rodzeństwo. Mój młodszy brat ma teraz ze mną pokój i musiał włożyć tą maskotkę tutaj. Ta, jasne, weź nie ściemniaj. Śpisz razem z nim pewnie w małym łóżeczku. Nie no, mam dosyć. Co to ma znaczyć? Dlaczego ten Mikołaj tak bałagani? Muszę schować tą maskotkę, ale najważniejsza rzecz. Muszę mu ją oddać, bo bidulek pewnie tęskni i płacze za nią. Tato, długo będzie jeszcze trwał ten remont? O, Kasia, wróciłaś ze szkoły. No jeszcze z 2 albo 3 dni. No jak widzisz, cały czas ciężko pracuję. No dobrze, tato, bo myślałam, że może wcześniej zabierze ci Mikołaja ode mnie z pokoju. Nie, niestety nie. Kasia, a po co ci maskotka Mikołaja? Po co ty ją wzięłaś do szkoły? Bidulek cały dzień chodzi i jej szuka. Ta, jasne. Ja ją zabrałam. Ciekawe po co. Szybko, szybko odkładaj plecak, Kasiu. Ale dlaczego, mamo? Pójdziesz z Mikołajem na spacer. My z tatusiem nie możemy, jesteśmy bardzo zajęci. Spacer, spacer, spacer z Kasią, spacer! No dobra, chodź, idziemy do parku na lody. Lody, lody dla moich ulubionych dzieci. Czekoladowe i truskawkowe, tak jak zawsze? Tak, zgadza się, zgadza. Mikołaj, tylko proszę cię, grzecznie, jedz lody tak, aby się nie pobrudzić. O, Kasiula Brzydula, a to ty mój powiedz, ty od dawna pracujesz jako niańka? Dorabiasz sobie? <laughs> Nie dostajesz kieszonkowego? Cześć, Patty. Nie jestem żadną niańką. O co ci chodzi? No przecież widzę, że chodzisz z dzieciakiem na spacery. Co jest grane? Ej, nie udawaj, dobrze wiesz, to jest mój brat. Wyszłam z nim na spacer. Co, przeszkadza ci to? <laughs> Nie no, wyglądasz jak niania, jakbyś pracowała. Nie no, nie wierzę. Ty, mały, a wiesz, że twoja siostra to nie należy do tych zbyt mądrych? O, nie, Kasia mądra, Kasia mądra, ja Kasię kocham, kocham Kasię. <laughs> Ta, jeszcze nie rozumiesz, że wszyscy się z niej śmieją. Ups, chyba twój braciszek pobrudził cały wózek od loda. Sprzątaj, sprzątaj.
Nie dość, że opiekunka, to jeszcze sprzątaczka. Zła dziewczynka, zła dziewczynka, Kasia, Kasia, nie, nie, nie płacz, nie płacz, kochanego, nie, nie płacz, braciszku, niczego się nie bój, ta brzydka dziewczyna już poszła, o, zjedz sobie tutaj loda, o tak, poprawić się od razu humor, o, chcesz jeszcze mojego, no to proszę, proszę, no możesz zjeść. Nie płacz, nie płacz, zobacz, co ja zrobię. Rozśmieszam i rzucam kolorowe konfetti. A, Kasia, Kasia, moja siostra jest najlepsza. O, od razu ci się humor poprawił. Mamo, tato, z Kasią byłem na spacerku. Mamo, tato, jakaś brzydka dziewczyna się z nas śmiała. O tak, spotkałam wredną Patrycję. Wyśmiała mnie, że chodzę z bratem na spacer. A dajcie spokój, ona jest nienormalna. Ojejku, ale nic przykrego ci nie powiedziała. A już nieważne. Nieważne, zostawię to dla siebie. Zabawki, bałagan, wyśmiana. Co jeszcze mnie czeka? Aha! Mamo, mamo, nie mam co na siebie włożyć. Mamo, chciałam się przebrać. Ale o co ci chodzi? Przecież szafa jest pełna ciuchów. Tak, tylko nie moich, a Mikołaja. Zero moich ubrań, same jego małe ciuszki. Ach, no tak, bo ja wszystko poprzenosiłam. Przepraszam cię, teraz twoje ciuchy chwilowo są w mojej garderobie. Ała, ała, nadepnęłam na jakąś zabawkę, ale mnie boli. Nie no, czy to się kiedyś skończy? Czy ja kiedyś odzyskam swój pokój? Nie no, nie wierzę. Tutaj nawet jest latawiec. O rany, gdzie jest mój pokój? Tato, może potrzebujesz pomocy? Może jak ci troszeczkę pomogę, to szybciej to skończysz i szybciej odzyskam swój pokój? No Kasiu, co ty jesteś taka wredna? <laughs> Przeszkadza ci, że mieszkasz z małym chłopcem w pokoiku? No trochę tak. Nie jestem do tego przyzwyczajona. No to sobie pomyśl, jak twój mały braciszek cię bardzo kocha. Chyba właśnie skończył rysować laurkę dla swojej kochanej siostry. Kasia, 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 to dla ciebie. Najlepsza siostra, najlepsza siostra, która mnie uratowała. Przed kim? Przed kim cię uratowała? Przed złą, brzydką dziewczyną w parku. Kasiu, te kwiatki są dla ciebie, proszę, proszę. Ojej, dziękuję ci, Mikołajku. Jesteś słodziutki i kochaniutki, dziękuję. Wiesz co? Chodź tutaj jeszcze do mnie, może się razem pobawimy, poukładamy klocki. Tak, tak, klocki, klocki, klocki kolorowe. Kasia, nie być zła już na mnie? Nie, nie, już mi przeszło. Nie byłam zła na ciebie, tylko na tę całą sytuację. Na ciebie nigdy, bo ciebie kocham do końca świata i o jeden dzień dłużej.